Dziewiąty rządek za nami, tak się prezentuje. Dwie kratki pełne, brzegowe po zmniejszeniu o jedną, dziesięć pustych, jedna pełna, dziesięć pustych, dwie pełne brzegowe i tutaj też zmniejszyłyśmy o jedną. Przerzucamy w takim razie na drugą stronę, zaczynamy rządek jedenasty, znowu sobie skracamy, to znaczy tą szerokość, tak, zmniejszamy oczkami ścisłymi, przechodzimy na czwarty słupek, trzy oczka do góry nad tym czwartym słupkiem jako pierwszy słupek. Pamiętamy, że zawsze robimy dwie pełne kratki brzegowe, czyli siedem słupków obok siebie. Ok, ja już to mam. I teraz przed nami siedem pustych krateczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, no i mam siedem pustych kratek. A teraz robię pięć krateczek pełnych. pięć krateczek pełnych to szesnaście słupków obok siebie. Pamiętam o tym, że na każdym mostku robię dwa słupki, nie pomijam również słupków brzegowych. O, już mam cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, no i szesnaście. szesnaście słupków obok siebie mam już wykonane, a to oznacza, że mam pięć pełnych krateczek. I jako że po prawej stronie było siedem pustych kratek, a jest to wzór symetryczny, więc i po lewej stronie wykonujemy sobie siedem pustych krateczek. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, no i dwie kratki pełne brzegowe, ponieważ ustawicznie sobie zmniejszamy pracę, więc i tutaj będzie to zmniejszone o jedną krateczkę. O, jeszcze trzy słupki. No popatrzmy, tak to wygląda. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. To był dziesiąty rządek. Jedenasty rządek ja już wykonałam. Zmniejszyłam sobie o jedną kratkę, dwie pełne krateczki, osiem krateczek pustych, jedna pełna, osiem pustych i dwie pełne. To był rządek jedenasty. Przerzucamy na drugą stronę i znowu sobie zmniejszamy o jedną kratkę, czyli przeskakuję po prostu na czwarty słupek oczkami ścisłymi. Dorabiam trzy oczka łańcuszka na pierwszy słupek, no i jeszcze sześć słupków, aby mieć dwie pełne krateczki. Ok. <clears throat> No i co? Dalej robimy sobie cztery puste krateczki. Raz, dwa, trzy, cztery. No i teraz kratki pełne. Tych kratek pełnych będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. siedem pełnych krateczek, a to oznacza, że musimy zrobić dwadzieścia dwa słupki obok siebie. No, czyli standardowo dwa słupki na mostku. Nie pomijamy też tych bocznych słupeczków. Proszę popatrzeć, ja już skończyłam dwunasty rządek. Tak jak może sobie od razu omówmy, od prawej strony o jedno zmniejszyłyśmy, dwie pełne krateczki brzegowe, czyli siedem słupków obok siebie, cztery kratki puste, później mamy siedem krateczek pełnych, a to oznacza, że mamy dwadzieścia dwa słupki obok siebie, cztery kratki puste i ponownie dwie kratki pełne brzegowe, zmniejszając robótkę o jedno. Przerzucamy na drugą stronę, trzynasty już rządek, zmniejszamy sobie ponownie o jedną krateczkę, więc oczkami ścisłymi na czwarty słupek. Trzy oczka do góry na pierwszy słupek nowego rządku, no i dorabiam jeszcze po prostu sześć słupków. I już mam w zasadzie dwie pełne krateczki. Ok, ten rządek zrobimy samodzielnie, bo jest bardzo, bardzo prosty. Teraz do wykonania przed nami sześć pustych krateczek, jedna kratka pełna, dokładnie w tym miejscu, tutaj, czyli symetrycznie po prostu. Znowu sześć pustych kratek, dwie pełne, zmniejszając o jedno. Mam nadzieję, że jest widoczna choinka, która się od, wyłania z, z odmętów tych krateczek pełnych i pustych. Czternasty, czternasty rządek już jest za mną, również zmniejszałam o jedno okienko z prawej i z lewej strony i zaczynamy od prawej sprawdzanie. Mamy dwie pełne kratki, jedną pustą, następnie dziewięć pełnych krateczek. dziewięć pełnych krateczek to dwadzieścia osiem słupków obok siebie. Jedna krateczka pusta i dwie pełne brzegowe. Pamiętamy o zmniejszeniu. Przerzucamy na drugą stronę. Będzie już piętnasty rządek i znowu sobie zmniejszamy, przeskakujemy oczkami ścisłymi na czwarty słupek. I z tego słupka trzy oczka do góry na pierwszy słupek i dorabiamy jeszcze sześć słupków, czyli generalnie mamy dwie pełne krateczki brzegowe.
Ok. No i teraz wykonujemy sobie cztery puste kratki. Pomijamy dwa słupki, wkłuwamy się w trzeci. To pamiętamy o tym. Nabieram dwa oczka, pomijam dwa słupki i wkłuwam się w trzeci. Mam już dwa, trzy, cztery. Jedna kratka pełna, czyli dorabiam trzy słupki. I znowu cztery puste okienka. Raz, dwa, trzy i cztery. I po prostu wykonuję dwie pełne kratki brzegowe. O, ok. Przerzucam na drugą stronę. Zmniejszam sobie oczywiście o jedną. Będę już zaczynała rządek szesnasty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Tak, szesnasty rządek. Znowu zmniejszamy o jedną krateczkę. O, i nad tym słupkiem wykonuję po prostu trzy oczka łańcuszka. <clears throat> Dorabiam jeszcze sześć słupków, bo mam dwie kratki pełne brzegowe. Ok. Teraz dwie krateczki puste, trzy kratki pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie.
Ok. No i co? Zostało nam do wykonania dwie krateczki puste i dwie pełne brzegowe. I to był szesnasty już rządek, ostatni rządek z motywem. Dalej po środku będą już tylko puste krateczki. O. Ok, trzy słupki zostają nieprzerobione, jak zwykle. Szesnasty rządek. Jeszcze raz popatrzmy. Zmniejszony z lewej i z prawej o jedną kratkę, dwie pełne, dwie puste, trzy pełne, dwie puste, dwie pełne. Przerzucamy na drugą stronę rządek już siedemnasty. Zmniejszamy sobie o jedną krateczkę. Robimy dwie kratki pełne, pięć kratek pustych. Raz, dwa. Pamiętamy, pomijamy dwa słupki, wkłuwamy się w trzeci. Trzy, cztery, pięć. No i znowu dwie krateczki pełne. Ok. Przerzucamy sobie na drugą stronę. Znowu zmniejszamy o jedną krateczkę. Po zmniejszeniu o jedną kratkę robię dwie krateczki pełne brzegowe, czyli zaczynam od siedmiu słupków obok siebie. <clears throat> O, i teraz wykonuję trzy krateczki puste. Raz, dwa, trzy, dwie kratki pełne. Ok. Przerzucamy znowu na drugą stronę. Znowu sobie zmniejszamy o jedną krateczkę. No i oczywiście tradycyjnie trzy oczka łańcuszka do góry, dwie pełne kratki do wykonania, czyli siedem słupków obok siebie. Ok. Jedna krateczka pusta, dwie krateczki pełne. Ok. Przerzucamy na drugą stronę i to przed nami będą już dwa ostatnie rządki, nawet trudno to nazwać rządkiem, po prostu takie zakończenie wykonamy. Przechodzimy sobie na czwarty słupek i w tym momencie wykonujemy trzy pełne kratki, czyli dziesięć słupków obok siebie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I przerzucam ostatni raz, to już jest zupełne zakończenie. Znowu pomijam trzy słupki, czyli oczka ścisłe wykonuję, tak aby się dostać na czwarty słupek. No i robię ostatnie cztery słupki obok siebie. Dwa, trzy i cztery. I to jest koniec tej dolnej części serduszka. Tu będziemy sobie obcinać już nitkę do zakończenia. O. <clears throat> Czyli ja już tutaj sobie zaciskam. O, robótka w tym momencie już jest zakończona. Proszę popatrzeć, piękna choineczka wyszła, śnieżek. Ale ciekawa jestem, czy ktoś odgadnie, co tutaj dalej się ukrywa. Będziemy dowiązywać nitkę. Dowiązujemy z tej strony. Ja zawsze sobie tak, jeżeli mam więcej oczywiście, to zostawiam trzy oczka łańcuszka i to będziemy traktować już jako pierwszy słupek. Ja już dowiązałam nitkę, <clears throat> tak jak mówiłam, do tej, do tego łańcuszka, który mi pozostał. Zaczęłam sobie właśnie od prawej strony i bez zmniejszania, bo teraz przez jakiś czas, chyba mniej więcej dziesięć rządków, będziemy miały w tej samej szerokości, bez zmniejszania, bez rozszerzania, więc zrobiłam dwie pełne krateczki, następnie pięć pustych, pięć pełnych, a pięć pełnych kratek to szesnaście słupków obok siebie i znowu pięć krateczek pustych, czyli na przemian pięć, pięć, pięć. A teraz czas na trzy krateczki pełne. Tu jest akurat w centrum już tej robótki i będzie się powoli wyłaniał kolejny kształt. Po dowiązaniu nitki jest troszkę trudniej dziergać, bo wiemy, że te słupki są po prostu jakby z drugiej strony chwycone, ale myślę, że spokojnie sobie damy radę. Po prostu trzeba wbić szydełko troszkę niżej. Na mostkach natomiast nie ma żadnego problemu. Ok, czyli trzy pełne krateczki to dziesięć słupków obok siebie. Centrum robótki już za nami, więc teraz tak jak było po prawej, tak i po lewej robimy najpierw pięć pustych kratek.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz pięć krateczek pełnych, czyli szesnaście słupków obok siebie. No i od tej chwili właściwie już robimy kontynuację do końca rządku. No bo musimy zrobić pięć pustych krateczek i dwie pełne. I to był pierwszy rządek od dowiązanej nitki. Tu muszę poprawić, bo uchwyciłam jedną nitkę i widziały panie, że to jednak brzydko wygląda, bo wtedy się tak niefajnie wyciąga. Trzeba mieć zawsze dwie niteczki pod szydełkiem, to wtedy po prostu ta, ten wzór się ładniej prezentuje. Nie ma takich dużych oczek od uchwycania słupków. No i co, zostały po prostu nam dwie boczne pełne krateczki, czyli siedem słupków. Raz, Jednak ciężko się tu wbić. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, no i siedem. Ok. Pierwszy rządek od dowiązanej nitki wykonany i sprawdźmy sobie bez zmniejszania. Mamy tutaj dwie pełne kratki, pięć pustych, pięć pełnych, pięć pustych, trzy pełne, pięć pustych, pięć pełnych, pięć pustych i dwie pełne. Przerzucamy na drugą stronę i zaczynamy od dwóch pełnych krateczek i czterech pustych. A to będzie już drugi rządek od dowiązanej nitki.